Co to jest Dzień Dziecka i jak myślicie, po co jest Dzień Dziecka?
To bo to jest święto dzieci. Tak dla dzieci. No i y, y, w Dzień Dziecka y, można, y, jak to, y, do, się dostaje prezenty i z przedszkolem pojedziemy na wycieczkę niespodziankę.
Bo się dostaje prezenty. Mama mi kupi książkę i płytkę z piosenkami. Pójdziemy przedszkolem do kina.
Wiecie, co dostaniecie na Dzień Dziecka, czy też to będzie niespodzianka?
Ja bym chciał dostać wszystkie płyty o Iron Manie i Transformersach.
A ja y, y, bym chciała dostać od taty i mamy Lego Friends.
A ja dostanę pistolet na iskry.
A ja dostanę na Dzień Dziecka budzik, bo zawsze wstaję za późno albo za wcześnie.
W Dzień Dziecka wiem tylko to, że będę miała grilla i bym chciała dostać um, pamiętnik od rodziców.
A na, na Dzień Dziecka to ja od rodziców y, już dostałam y, kolorowankę wcześniej, ale jeszcze coś od, od babci dostałam, nie wiem jaką zabawkę, babcia mówiła, że to jest niespodzianka. A ja na Dzień Dziecka dostanę y, rolki i pojedziemy z przedszkolem razem do kina.
Ja bym chciał dostać od rodziców kolorowankę.
Mhm. A jaką? Z czym? Może z jakąś ulubioną?
Z, z, z samochodami.
Mhm. Czy Dzień Dziecka mógłby być częściej?
Może być. No bo, no bo urodziny to jakby też Dzień Dziecka, tylko że jednego wtedy.
Co innego można jeszcze dać dziecku? Taką na przykład nie rzecz.
Można dostać taki prezent y, od mamy na przykład buzi albo przytulić.
Ja bym chciał z rodzicami pojechać do dziadka na wioskę.
Można na przykład w Dzień Dziecka mogą rodzice dać taki prezent, że nie krzyczą na nie, jak coś źle zrobi. A na Dzień Dziecka rodzice y, kochają swoich dzieci i są dla nich bardzo mili.
A ja bym chciała z y, tatą i mamą pojechać jeszcze y, rowerami na jakąś wycieczkę.
Jeszcze mo- można zaskoczyć dzieci, zrobić taką niespodziankę.
Ym, bo ja na Dzień Dziecka prosiłam mamę, żeby do mnie przyszła koleżanka z przedszkola. No i może mi zrobi taką niespodziankę, że przyjdzie do mnie ta koleżanka.
Jak dorośli powinni traktować dzieci?
Można uciekać od dzieci.
Spełnić jakby ich życzenie. Na przykład mm, pójść z nimi na lody, jeśli proszą.
Żeby nie krzyczeli.